O, wow.
Ale fajnie wszystko jest. Wszystko będziemy jeść. A tutaj jest ten ryż. Czy to jest ciepłe?
Nie, można.
Wow.
Mm, Ania, co tam jesz?
Właśnie w sumie to nie wiem. Wiem tylko, że ten placek jest z krewetką. Ryż jest z grzybami. To jest co to jest, Natalia?
Mm.
No ale owoc morza jakiś.
Conch. To jest bardzo popula- to jest bardzo popularne na... To jest taka muszla wielka, tak?
Taka muszla właśnie, no.
Ja to jest bardzo popularne ogólnie na Key Westie.
Natalia wam zaraz pokaże, <laughs> jak to wygląda.
Ale y, Ania, to jest bardzo popularne na Key Westie. To masz w każdym, y, w każdej restauracji w, na Key Westie masz coś.
Serio? Ale ja nigdy nie jadłam właśnie.
A tutaj o, stacker. Tak, tutaj. O. Ale weź pokaż, jak, pokaż zdjęcie.
Pokaż, jak wygląda, no.
To pokaż zdjęcie.
No taka muszla, taki owoc morza, nie?
Mm, no to taka właśnie, o, proszę bardzo. Tu Natalię mamy.
Ale dobre.
Mm. Ania, jak jedzenie?
Przepyszne, przepyszne.
A ryżyk jak?
Jest ostre to wszystko, ale jest naprawdę...
Marek też tutaj.
Jestem fanką haitańskiego jedzenia.
Czekaj, ktoś zabrał Markowi miejsce.
Hajtej, mi wody, co?